Dziś wieczorem w meczu jednej szesnastej finału Ligi Europy Legia zmierzy się z Ajaxem Amsterdam. Początek spotkania o godzinie dziewiętnastej.
Niedzielny mecz Legii z Ruchem Chorzów zakończył się porażką jeden trzy. Jednak jak podkreśla środkowy obrońca Michał Pazdan, to już zamknięty temat, a drużyna jest gotowa na kolejne spotkania.
Fajnie jest, że, że możemy zagrać od razu, nie czekać cały tydzień, tylko mamy cztery dni do spotkania. Na pewno nie byliśmy wszyscy zadowoleni po tym meczu, ale gdzieś już zamknęliśmy ten temat już na, na następny dzień i miejmy nadzieję, że po prostu my jako drużyna nie dopuścimy już do, do takich sytuacji, bo naprawdę nie, tak nie może być no, w, w meczach Ekstraklasy. No to
Dziś Legia zmierzy się z trzydziestotrzykrotnym mistrzem Holandii.
Jesteśmy żądni tego, aby się zrehabilitować po tej porażce z Ruchem Chorzów. Natomiast liga a europejskie puchary to zupełnie co innego i wiadomo, że zagramy z innym przeciwnikiem niż Ruch Chorzów. Jesteśmy gotowi na to.
Podkreśla trener legionistów i jak dodaje, zespół jest gotowy do gry.
Jesteśmy gotowi na to, aby grać na pełnych obrotach przez sto dwadzieścia minut. Jesteśmy dobrze przygotowani. Tu nie będzie żadnego zaskoczenia.
Poprzednie spotkanie w Warszawie zakończył bezbramkowy remis. W przypadku takiego samego wyniku w Amsterdamie będzie dogrywka. Jeśli i w niej nie padną bramki, losy awansu rozstrzygną rzuty karne. Jednak dziś karnych nie będzie, mówi szkoleniowiec wojskowych.
Każdy nasz gol powoduje to, że karnych nie będzie, dlatego nie ma co zaprzątać sobie tym głowy.
Z powodu żółtych kartek do Amsterdamu nie poleciał Mirosław Radović.
Doszedłem do wniosku, że lepiej będzie dla Rado, jak zostanie. W Warszawie potrenuje, przygotuje się do kolejnych spotkań. Tu by nam tak naprawdę nie pomógł na boisku, a to jest najważniejsze.
Legia ma ambicje, aby zagrać w jednej ósmej finałów Ligi Europy.
My się nie boimy i nie będziemy się bali. Odwaga w sporcie to jest początek sukcesu i my tą odwagę mamy. Naszym celem nie jest tylko i wyłącznie jedna szesnasta, tylko naszym celem jest jedna ósma.
Jeśli mecz zakończy się remisem, to właśnie Legia awansuje do kolejnych rozgrywek. Początek spotkania o godzinie dziewiętnastej.